O Boże, Boże, Bożena. Co tam, Ryjku? Idziesz spać? To dobrze. Bo ja muszę się wytłumaczyć z ostatniego filmu, wiesz? Dlaczego mi gruda z nosa wystawała? No dlaczego? Bo niegrzeczna jest kniutnia. <laughs> Jaki pan, taki kram. Niegrzeczna ta kniutnia. Powinienem go naprawdę, panowie murarze powinni przyjechać i mi zacementować. No, tą dubeltówę. <laughs> No. Także skończyło się. Nie ma już nic. To już jest koniec. I nie ma już moich urodzin, nie będzie. Nie, nie obchodzę w ogóle. Nie, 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 nie obchodzę żadnych urodzin, także proszę do mnie nie pisać, nie dzwonić, że jakieś tam urodziny 12 mam. Nie, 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 absolutnie. Bo nie obchodzę. Nie ma na razie co świętować. Świętować to może będzie co po 18. No. Jak nie polecę. <laughs> A druga sprawa jest taka, że powinienem zbierać energię na Monako i na Ibiskę, bo ruszyła. <laughs> Właśnie. Więc jeszcze raz Was przepraszam za to, że nie zwróciłem uwagi, a kamyczek się zawieruszył <laughs> w dubeltówie. <laughs> No, także ja wstaję do żywych. Już jest teraz godzina, już jest za 20, to jest za 10 pierwsza, 13 naszego polskiego czasu. I ja się zbieram, bo mam 3-dniowe zaległości na własne życzenie.